Witam wszystkich Państwa uczestniczących zdalnie w dzisiejszych obradach siódmej w 2020 roku sesji Rady Gminy w Krasnem. W związku z trwającą epidemią w trosce o bezpieczeństwo Państwa radnych informuję, że dzisiejsza sesja Rady Gminy w Krasnem odbędzie się w trybie korespondencyjnym. Porządek obrad dzisiejszej sesji wraz z dokumentami i drukami do głosowania Państwo radni otrzymali wraz z zawiadomieniem o zwołaniu sesji. Na podstawie listy obecności oddanych kart do głosowania stwierdzam, że 14 radnych wzięło udział w głosowaniu korespondencyjnym, co oznacza, że obrady są prawomocne. Porządek obrad dzisiejszej sesji przedstawia się następująco. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty. Przyjęcie protokołu z szóstej w 2020 roku sesji Rady Gminy Krasne. Punkt piąty. Informacje urzędów skarbowych i z dokonanych analiz oświadczeń majątkowych. Punkt szósty. Informacja w sprawie podatku rolnego i leśnego na 2021 rok. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie zarządzenia wyborów sołtysa w sołectwie Mosaki-Rukle. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie zawarcia porozumienia międzygminnego dotyczącego współdziałania przy wyznaczaniu obszaru i granic aglomeracji Płoniawy-Bramura. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia programu współpracy Gminy Krasne z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami, o których mowa w artykule 3 ustęp 3 ustawy z dnia 24 kwietnia 2003 roku o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie na 2021 rok. Punkt 10. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Krasne na lata 2020-2036. Punkt 11. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2020 rok. Punkt 12. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii na 2021 rok. Punkt 13. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Krasne na lata 2021-2036. Punkt 14. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia uchwały budżetowej Gminy Krasne na 2021 rok. Punkt 15. Interpelacje i zapytania radnych. Punkt 16. Zamknięcie obrad sesji. Przechodzimy do punktu trzeciego porządku dzisiejszej sesji, to jest przyjęcia porządku obrad.
W głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem głosowało 13 radnych. Przeciw nie stwierdzono, wstrzymał się jeden radny. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty. Przechodzimy do punktu czwartego. Przyjęcie protokołu z szóstej w 2020 roku sesji Rady Gminy Krasne. W głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem głosowało 14 radnych. Przeciw nie stwierdzono, wstrzymało się nie stwierdzono. Stwierdzam, że protokół z szóstej w 2020 roku sesji Rady Gminy Krasne został przyjęty. Przechodzimy do punktu piątego. Informacja Urzędu Skarbowego z dokonanych analiz oświadczeń majątkowych została przekazana na posiedzeniach Komisji Rady Gminy. Punkt szósty. Informacja w sprawie podatku rolnego i leśnego na 2021 rok. Podatek rolny na 2021 rok będzie ustalony w wysokości średniej ceny skupu żyta za okres 11 kwartałów podanej w komunikacie prezesa Głównego Urzędu Statystycznego z dnia 19 października 2020 roku w wysokości 58 zł 55 groszy za 1 decytonę. Podatek leśny za 2021 rok będzie ustalony w wysokości średniej ceny sprzedaży drewna uzyskanej przez nadleśnictwo za pierwsze trzy kwartały 2020 roku podanej w komunikacie prezesa Głównego Urzędu Statystycznego z dnia 20 października 2020 roku w wysokości 196 zł 84 grosze za 1 metr sześcienny. Przechodzimy do punktu siódmego. Podjęcie uchwały w sprawie zarządzenia wyborów sołtysa w sołectwie Mosaki-Rukle. W głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem głosowało 14 radnych. Przeciw nie stwierdzono, wstrzymało się nie stwierdzono. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. I przechodzimy do punktu ósmego. Podjęcie uchwały w sprawie zawarcia porozumienia międzygminnego dotyczącego współdziałania przy wyznaczaniu obszaru i granic aglomeracji Płoniawy-Bramura. W głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem głosowało 14 radnych, przeciw nie stwierdzono, wstrzymało się nie stwierdzono. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu dziewiątego. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia programu współpracy Gminy Krasne z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami, o których mowa w artykule 3 ustęp 3 ustawy z dnia 24 kwietnia 2003 roku o działalności pożytku publicznego i wolontariacie na 2021 rok.
W głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem głosowało 14 radnych, przeciw nie stwierdzono, wstrzymało się nie stwierdzono. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu 10. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Krasne na lata 2020-2036. W głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za przyjęciem głosowało 14 radnych, przeciw nie stwierdzono, wstrzymało się nie stwierdzono. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu 11. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2020 rok. W głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za podjęciem uchwały głosowało 13, przeciw nie stwierdzono, wstrzymał się jeden radny. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. I przechodzimy do punktu 12. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii na 2021 rok. W sprawie wyrażenia zgody na zbyt... Przepraszam. W głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za podjęciem uchwały głosowało 14 radnych, przeciw nie stwierdzono, wstrzymało się nie stwierdzono. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu 13. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Krasne na lata 2021-2036. Informuję, że wszystkie komisje Rady Gminy wydały pozytywną opinię o projekcie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Krasne na lata 2021-2036. Regionalna Izba Obrachunkowa w Warszawie wydała pozytywną opinię o projekcie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Krasne na lata 2021-2036. W głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za podjęciem uchwały głosowało 14 radnych. Przeciw nie stwierdzono, wstrzymało się nie stwierdzono. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu 14. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia uchwały budżetowej Gminy Krasne na 2021 rok. Informuję, że wszystkie komisje Rady Gminy wydały pozytywną opinię o projekcie uchwały w sprawie uchwalenia uchwały budżetowej Gminy Krasne na 2021 rok. Regionalna Izba Obrachunkowa w Warszawie wydała pozytywną opinię o projekcie uchwały w sprawie uchwalenia uchwały budżetowej Gminy Krasne na 2021 rok. W głosowaniu wzięło udział 14 radnych. Za podjęciem uchwały głosowało 14 radnych, przeciw nie stwierdzono, wstrzymało się nie stwierdzono. Stwierdzam, że uchwała została podjęta.
Przechodzimy do punktu 15. Interpelacje i zapytania radnych. Radni nie złożyli interpelacji i zapytań. Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia składam Państwu radnym, Panu Wójtowi i wszystkim pracownikom, sołtysom oraz wszystkim mieszkańcom gminy najserdeczniejsze życzenia pięknych, niezapomnianych chwil w gronie rodziny. Niech towarzyszy nam zdrowie i wytchnienie od codziennych obowiązków. Niech nowy rok przyniesie wielką pomyślność, wszelką pomyślność, niech będzie czasem pokoju oraz realizacji wszystkich zamierzeń. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam siódmą w 2020 roku sesję Rady.